No to. Mhm. Szanowni Państwo, otwieram obrady czternastej sesji nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Kleczewie. Witam panów burmistrzów, panią skarbnik, kierowników jednostek, panie i panów radnych. Witam wszystkich obecnych na sali. Jako że mamy problem z urządzeniem technicznym, to pani Marta w czasie głosowania będzie mówiła, ile za, ile przeciw, tak, ile się wstrzymało. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Bardzo proszę, abyśmy nacisnęli przycisk z napisem kworum. No jak liczę, to na stan piętnastu radnych chyba wszyscy są obecni, tak?
Nie, nie, tutaj pani nie ma.
Nie ma jednej pani, pani Maciejewskiej, czyli czternastu jest obecnych.
I tak musi potwierdzić, że mógł głosować.
No musimy potwierdzić, tak, żeby było głosowanie możliwe.
No to co, no to przechodzimy na głosowanie ręczne? To ja...
Może poczekaj jeszcze, niech informatyk wyjaśni.
I co, nie da rady?
A to z internetem się nie może połączyć, czy co?
To ja mam propozycję, szanowni państwo radni, żebyśmy przeszli na głosowanie wyjątkowo yy, ręczne. Czy możemy wyjątkowo dzisiaj tak zrobić? No nie, może propozycję przegłosujemy. Tak? Kto z państwa jest za tym, żebyśmy dzisiaj wyjątkowo zastosowali głosowanie ręczne? O, dziękuję serdecznie.
Tylko to musi być lista zrobiona, tak?
Trzeba będzie listę zrobić później, tak, i jakie głosowania były. No więc punkt pierwszy mamy za sobą. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Stwierdzam, iż na stan piętnastu radnych obecnych jest czternastu. Możemy podejmować uchwały, stanowiska i wnioski. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Państwo radni otrzymaliście ten porządek. Przystępujemy do głosowania nad porządkiem obrad dzisiejszej sesji. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego porządku? Porządek został przyjęty jednogłośnie. I punkt trzeci. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska. Pod literą A uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dla gminy Kleczew na lata dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia sześć. Bardzo proszę panią skarbnik o uzasadnienie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na wniosek burmistrza wnoszę o wprowadzenie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dziewiętnaście dwadzieścia sześć. Zmiany będą dotyczyły załącznika numer jeden i załącznika numer dwa. W załączniku numer jeden wieloletnia prognoza finansowa zostały zaktualizowane dane związane z wartością dochodów i wydatków. Ta aktualizacja związana jest z tym, że w, między, w okresie międzysesyjnym podejmowane były zarządzenia wprowadzające dochody otrzymane od wojewody. Ponadto dokonano korekty wydatków majątkowych objętych limitem. To jest związane z wprowadzeniem w załączniku numer dwa nowego przedsięwzięcia, które będzie realizowane w dwa tysiące dwudziestym roku. I omówię właśnie to przedsięwzięcie. W załączniku numer dwa wprowadzamy pod numerem czterdzieści jeden nowe przedsięwzięcie, które będzie obejmowało lata dziewiętnaście dwadzieścia. W uchwale budżetowej roku dziewiętnastego mamy to przedsięwzięcie już ujęte na kwotę sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. W związku z tym, że w uchwale budżetowej mieliśmy określoną nazwę budowa ulicy trzeciego Maja, ulicy Solidarności księdza Jerzego Popiełuszki. W związku z tym, że dokona-, zgłosiliśmy wniosek, złożyliśmy wniosek o dofinansowanie przedsięwzięcia pod nazwą Przebudowa ciągu komunikacyjnego łączącego ulicę jedenastego listopada Aleję sześćset do Alei sześćsetlecia poprzez ulicę trzeciego Maja, ulicę Solidarności księdza Jerzego Popiełuszki w Kleczewie.
Musimy dostosować wieloletnią prognozę finansową i uchwałę budżetową. Otrzymaliśmy na wniosek złożony dwunastego kwietnia dziewiętnastego roku, otrzymaliśmy pismo wojewody wielkopolskiego informujące o przyznaniu dofinansowania ze środków budżetu państwa w ramach programu wieloletniego Program Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dziewiętnastego. We wniosku, wniosk, we wniosku wykazana była kwota szac, według kosztorysu inwestorskiego trzy miliony zero dwadzieścia cztery. Do tego należy doliczyć zgodnie z ustawą do wysokości dwóch procent kosztów nadzoru inwestorskiego. Oczywiście te koszty mogą być ruchome, bo mogą być mniejsze w wyniku negocjacji bądź oferty. Poprzez, po uzyskaniu wszystkich dokumentów wymaganych do, do podpisania umowy zostanie podpisana umowa. Wartość dofinansowania przewidywana pięćdziesiąt procent wnioskowanej kwoty to będzie kwota milion pięćset dwanaście tysięcy dwieście trzynaście złotych. I w związku z tym należy w wieloletniej prognozie finansowej wprowadzić wyżej wymienione zadanie z limitem na rok dwa tysiące dziewiętnasty sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych i taki, taką wartość już mamy w budżecie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Na rok dwa tysiące dwudziesty całą wartość realizacji inwestycji trzy miliony sto złotych. Wartość nakładów łącznie trzy miliony sto sześćdziesiąt pięć złotych. I dziękuję.
Czy do uzasadnienia pani skarbnik są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Panie Skarbnik. Ja mam takie pytanie, jaka była historia w ogóle to, że zaczęliśmy się starać o dofinansowanie akurat na tę inwestycję? Skąd to się wzięło? Z czego to wynikało?
A ja może poproszę o odpowiedź tutaj wnioskodawcę, który był w imieniu burmistrza i wnioskował o składał.
Panie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, dwukrotnie składaliśmy wniosek, z, teraz mam nadzieję z powodzeniem, dotyczącym tej, uli-, tej ciągu ulic. W ubiegłym roku, w roku dwa tysiące osiemnastym, w ramach programu rozwoju dróg lokalnych, program rządowy na lata dwa tysiące szesnasty dziewiętnasty, złożyliśmy wniosek. Niestety wtedy on nie uzyskał akceptacji komisji oceniającej i weryfikującej nasz wniosek. Też były braki związane z dokumentacją przy tym zadaniu. Po tym, jak uzyskaliśmy zgłoszenie na ze Starostwa Powiatowego na realizację, możliwość realizacji tej inwestycji, ponowiliśmy wniosek w ramach konkursu ogłoszonego przez wojewodę, który trwał właśnie do dwunastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. No, taka jest historia, czyli mamy dokumentację, mamy możliwość aplikowania o dofinansowanie i wtedy składamy wniosek. No tak, to była jedyna dokumentacja, która miała też ważne zgłoszenia. Tak, to było istotne. To, co dyskwalifikowało nas na jesieni dwa tysiące osiemnastego roku, teraz było dla nas atutem. Szybkość złożenia wniosków, część samorządów, bo tych samorządów i wniosków, które aplikowały w wiosennej rundzie do programu ministerialnego, było stosunkowo mało, bo jak Państwo wiedzą, opracowanie dokumentacji, uzyskanie stosownych pozwoleń teraz jest no, czasochłonne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czyli rozumiem, że gdybyśmy mieli więcej opracowanych dokumentacji, to moglibyśmy, mielibyśmy szansę otrzymać również dotacje na inne nasze inwestycje? To była jedyna, która w tej chwili mamy dokumentację zakończoną i tylko tu się mogliśmy starać?
Znaczy, trudno mi odpowiedzieć za komisję wojewody, czy byśmy dostali, gdybyśmy mieli, gdybyśmy złożyli. Natomiast ja mogę potwierdzić, że to była dokumentacja, która spełniała warunki aplikowania do konkursu wojewody. Ja też może nie chcę tu wprowadzać czarnowictwa. Uchwała, którą Państwo podejmiecie, zamierzacie podjąć, jest jednym z elementów, jednym z punktów, które nas będzie premiować przy zawarciu ewentualnych umów. To jest tak, że niespełnienie kilku warunków, a jeszcze jesteśmy w połowie tej drogi, nie przesądza o tym, czy podpiszemy umowę z wojewodą. Liczymy, że tak, mamy taką nadzieję, walczymy o to dofinansowanie. Po podpisaniu umowy dopiero będziemy mogli na sto procent powiedzieć, że to była operacja udana.
Jeżeli mogę, to nawiązuję tylko do tego, że właśnie mamy w budżecie na ten rok takich projektów kilka co najmniej i dobrze było, gdybyśmy w miarę szybko te wszystkie projekty wykonali, uzupełnili, przygotowali. Jeżeli pojawiałyby się takie dofinansowania, to że można było w każdej chwili korzystać, żebyśmy mieli wybór, z którego skorzystać, a, a nie tak jak w tej chwili, no całe szczęście, chociaż ten jeden się załapał projekt.
To ja pozwolę sobie jeszcze tutaj doprecyzować wypowiedź pana Eugeniusza. <clears throat> Panie radny, pan parafrazuje moje słowa sprzed kilku miesięcy, bo ja o tym dokładnie mówiłem, że przygotujmy dokumentację, niech ona leży i czeka na półce, bo do tej pory było tak, że były konkursy, a my nie mogliśmy aplikować o dotację, dlatego że nie mieliśmy dokumentacji. Dlaczego nie mieliśmy, no to No to nie do mnie pytanie, bo za krótko tu pracuję, natomiast w tym momencie faktycznie trwają prace nad tym, aby takich no, możliwości już nie przegapiać, żeby dokumentacja czekała na konkurs, a nie, że jak jest ogłoszony konkurs, to my rozkładamy bezradnie ręce, bo nie jesteśmy w stanie zdobyć pieniędzy, bo jakiegoś tam nie ma pozwolenia albo czegokolwiek takiego. Przygotujemy kilka takich projektów, natomiast to, to że tak powiem, no też nie, nie bądźmy, że tak powiem, wariatami, nie będzie ich tam czterdzieści na półce, bo, bo to jest po prostu niegospodarność, tak? Więc musimy się zastanowić, które z tych inwestycji mają największe szanse na otrzymanie dofinansowania i właśnie te projekty będziemy realizować. W budżecie mamy pierwotnie tak naprawdę, bo te analizy wymagają czasu, więc my do budżetu nawrzucaliśmy bardzo dużo pozycji. W tym momencie trwa dokładnie ich weryfikacja, chociażby na podstawie tych zapisów regulaminu konkursu, które wojewoda ogłasza. I teraz jeżeli dojdziemy do wniosku, że na tą, na tą, na tą i na tą inwestycję nie mamy najmniejszej szansy zdobycia dofinansowania, to po prostu będziemy z tych inwestycji rezygnować, a przerzucimy te pieniądze na to, co ma szansę zostać w przyszłości zrealizowane. Dziękuję.
Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę bardzo.
No nie bardzo rozumiem stanowiska tutaj radnego Michalaka, dlatego że w marcu tego roku na sesji żeśmy ten temat poruszali. To było dofinansowanie, to jest oficjalny, oficjalny nabór projektów w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. I wtedy była mowa, że maksymalnie można zgłosić dwie drogi, jeżeli mamy projekty. My mamy proje- mieliśmy projekty, czy mamy projekty, które, i teraz tu powiem co. Brak w tych projektach jest podziałów geodezyjnych, pasa drogowego, brak y, koniecznych wykupów na y, podbudowę zaprojektowanych ciągów komunikacyjnych i brak pozwoleń czy zgłoszeń. Taki projekt, który ewentualnie są, bo są ich dwa podobno, y, nie spełniały żadnego kryterium. Jedyne, które, i tutaj trzeba ukłony zrobić dla służby pana burmistrza, postarały się, żeby, tak jak tutaj pan Eugeniusz powiedział, dopiąć te, akurat tę inwestycję, o której teraz mówimy. I teraz my się trochę zdziwimy, że, że jest jedna, jedna droga. Powinniśmy to walczyć, dostajemy połowę pieniędzy, a my tutaj się martwimy, co, co zresztą. No starajmy się o te projekty, wytypujmy, róbmy wszystko, żeby te projekty były i starajmy się. Dziękuję.
Tak? Może odpowiem, panie radny. Nie chodzi mi o to, że jestem przeciwny, czy że nie, nie róbmy. Oczywiście jestem za. Każde dofinansowanie jest mile widziane, bo nie musimy tylko za własne pieniądze wszystkiego robić. Chodzi mi o to, żeby było więcej takich możliwości. Jak pan burmistrz słusznie zauważył na początku roku, powiedział, że będziemy przygotowywali dużo tych projektów i będziemy gotowi na składanie takich wniosków Nie jednego, ale przynajmniej kilku. I, i, i moja troska wynika tylko z tego, że ma, za chwilę będziemy mieli październik. Okazuje się, że jest nadal ten jeden, który był już kiedyś zaczęty i, i nic więcej się na razie nie, nie zadziało. I, I tylko z tego moja troska wynikała, żebyśmy te kolejne projekty, które będą się, które powinny już być, żebyśmy mogli też, gdy wystartują jakieś konkursy, żeby mogli wystartować, zgłosić. Bo nadal mamy tylko ten jeden. Tylko to. Dziękuję.
Jeżeli nie ma głosów w tej sprawie, przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rada, Panie Burmistrzu, ja może tyle odniosę się co do tych projektów. Pamiętacie Państwo, koleżanki i koledzy radni, że tych projektów, no nie wiem, nie będę tutaj dokładnie mówił, ale kilkanaście powstało. I między innymi taki projekt był zrobiony, Tręby, Budy, droga. Wydano pieniądze i ten projekt ostatecznie musimy wyrzucić do kosza. Nie wiem, po co to było robione, wydawane pieniądze. Dziękuję.
Myślę, że panie radny Stolarski, gdybyśmy przypomnieli głosowanie nad tym projektem, pewnie pan był za. Ale nie jestem pewien, oczywiście mogę się mylić. Mogę się mylić.
Panie Przewodniczący, może i byłem, na pewno byłem za, bo w swoim okręgu to byłem za, ale nie wiedziałem, że tak się konstruuje ten projekt, że, że potem się go wyrzuca. No jak się projekt robi, to się wykupuje grunty, robi się dokładnie podziały, pomiary, to wszystko i wtedy jest projekt ważny. Ale co z tego, że jest projekt, a, a okazuje się, że ten się worał, niewykupione grunty, no to jak podchodziliśmy do tej sprawy? Dziękuję.
No właśnie, dobrze powiedział pan, podchodziliśmy. Czy są jeszcze głosy w tej sprawie? Proszę bardzo.
Kolego radny, żeby wykupić grunty, to najpierw musi być projekt, żeby wiedzieć, jak ta droga będzie przebiegała i dlatego myślę, że najpierw projekt musiał być zrobiony, a dopiero trzeba było zastanowić się nad wykupem gruntów. Szkoda, że nie zostały wykupione. Dziękuję.
Czy są jeszcze głosy w tej sprawie?
Nie będę tu polemiki utwarzał z kolegą radnym, ale pan doskonale wie. No, no jak pan nie wie, to no, no, na jakiej zasadzie się robi projekt, od czego się zaczyna. Dziękuję. Chcę powiedzieć, że ja tego nie robiłem, ani pan. Są odpowiednie były służby w latach po, po wcześniejszych i dlatego to jest tak. Dziękuję.
Kolego <clears throat> Wiesiu, na pewno jeżeli czegoś nie wiem, to się dopytam u pana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze?
Nie no, panie kolego, jeszcze, jeszcze, panie kolego, ja nie jestem takim specjalistą jak pan, bo pan ostatnio był dobrym specjalistą w sprawie Złotkowskiej drogi.
A bardzo proszę, panie Stolarski.
Tylko dziwi mnie taka sytuacja, że pan nie był w latach poprzednich, jak była oddawana, jak była budowana, takim specjalistą. I mam prośbę do pana burmistrza, jak pan radny jest takim specjalistą, to może stanowisko takie specjalne utworzyć do pana radnego i go zatrudnić. Dziękuję.
Panowie, no już myślę i...
Ja już myślę, że ta dyskusja nie zmierza do niczego.
Panie Przewodniczący, jeśli pan pozwoli...
Panie Stolarski, panie Pawlaczyk, myślę, że przerwiemy tą dyskusję.
Panie Przewodniczący, jeśli pan pozwoli, jeszcze jedno zdanie.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, z oboma panami się zgadzam. <clears throat> Stanowisko nasze teraz jest takie, że jeżeli przygotowujemy jakiś projekt, to faktycznie kompleksowo, bo to prawda wcześniej była, no były robione projekty, tylko że te projekty niespecjalnie można było wykorzystać, bo one były jak gdyby niekompletne, bo czegoś tam zawsze brakowało. W tym momencie, kiedy, że tak powiem brzydko, upatrzymy sobie jakąś drogę, czyli krótko mówiąc wiemy, że na podstawie dokumentacji konkursowej, projektowej ona ma szansę uzyskać dofinansowanie, no to będziemy wykonywać dokumentację od A do Z, czyli łącznie z tymi wykupami, no ze wszystkim, z projektowaniem, już i z podziałami nieruchomości, bo, bo bardzo często mamy bałagan w działkach, że chociażby przykład tej inwestycji, która teraz, którą powiat będzie realizował w Budzisławiu, rondo jest, w, kawałek drogi jest w prywatnej działce, albo działka wręcz wchodzi w, w drogę, więc mnóstwo, mnóstwo bałaganów dokumentacji, więc jak już się za coś bierzemy, to faktycznie od początku do końca będziemy to prostować. Czyli krótko mówiąc, czekać w stu procentach gotowi na pojawienie się dotacji. Jeżeli ta dotacja się pojawi, no to my wtedy wyciągamy z półki dokumentacji, aplikujemy, yy, walczymy o te pieniądze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Taka refleksja na koniec. Ja chciałem powiedzieć, że większość nas była w poprzedniej radzie i trochę dziwne, że zachowujemy się tak, jakbyśmy tam po prostu nie byli i nie brali odpowiedzialności za to, co było wcześniej. To tyle. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dla gminy Kleczew na lata dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty szósty w wersji otrzymanej w projekcie? Kto jest za? czternaście osób, tak? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie i uchwała następna zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu gminy Kleczew na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Bardzo proszę panią skarbnik o uzasadnienie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, <clears throat> następstwem przyjęcia, podjęcia uchwały o wieloletniej prognozie finansowej jest uszczegółowienie budżetu roku dwa tysiące dziewiętnastego. W związku z tym, że w załączniku numer sześć w planie wydatków majątkowych mieliśmy ujętą inwestycję pod nazwą Budowa ulicy trzeciego Maja Solidarności księdza Jerzego Popiełuszki w Kleczewie o wartości sześćdziesięciu pięciu tysięcy, dokonujemy czynności technicznej, to znaczy Zmniejszamy, wyrzucając nazwę tej inwestycji, a wprowadzamy inwestycję o nazwie ujętej w wieloletniej prognozie finansowej, to znaczy przebudowa ciągu komunikacyjnego łączącego ulicę jedenastego listopada do Alei sześćsetlecia poprzez ulicę trzeciego Maja, ulicę Solidarności i księdza Jerzego Popiełuszki w Kleczewie, również na wartość sześćdziesiąt pięć tysięcy, żeby występowała spójność między wieloletnią prognozą finansową a budżetem, który jest jej częścią. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania do uzasadnienia? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu gminy Kleczew na rok dwa tysiące dziewiętnasty w wersji otrzymanej w projekcie? Dziękuję bardzo. czternaście głosów. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Czwarty punkt. Wolne wnioski. Bardzo proszę, kto w tym punkcie z państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan radny Tylman.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, ja chciałbym zadać takie pytanie. Dwa tygodnie temu były, zaczęto czyścić nawierzchnię drogi w miejscowości Józefowo i trzy czwarte wioski jest oczyszczone i firmy nie ma dalej. Czy, czy, czy dalej w sołectwie będą, będą kontynuowane te prace?
Będą kontynuowane te prace, tylko że zepsuła się maszyna.
Bardzo dziękujemy. Proszę bardzo, pan radny, pan przewodniczący Michalak.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, też mam pytanie odnośnie kontynuacji na osiedlu Kwiatowym. Destrukt na dwóch ulicach bodajże niecałych jest, został położony. Zostały jeszcze trzy. Czy tam będzie kontynuacja, czy... No. Dziękuję.
Na razie z destruktu nic już, żadna nowa nawierzchnia nie będzie kładziona. Jak Państwo śledzicie doniesienia prasowe, zresztą było bardzo głośno na konwencie, ostatnim konwencie wójtów i burmistrzów. Niestety destrukt został ostatnią decyzją urzędniczą uznany jako odpad. A jeżeli to jest odpad, no to nie można go ponownie wykorzystać do budowy drogi. Czyli coś, co zeszło z drogi, nie może ponownie trafić na drogę. To jest bzdura ostatnia. Znaczy bzdura ostatnia, może nie powinienem tak oceniać decyzji urzędników, ale w mojej ocenie trzydzieści jeden tysięcy ton destruktu właśnie leży na hałdzie i się marnuje. Jeżeli ktoś szybko nie podejmie decyzji, no to, no to w tym roku ten destrukt już jest nie do wykorzystania, bo temperatury na to nie pozwolą. Więc wierzę w to, wierzę w ludzki rozsądek i to, że ta decyzja zostanie uchylona i że ten destrukt wkrótce zostanie do gmin rozdysponowany. Jeżeli zostanie rozdysponowywany, no to będziemy kontynuować inwestycje na terenie naszej gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze pytania? Jeżeli nie, punkt ostatni. Zamykam posiedzenie dzisiejszej sesji. Dziękuję serdecznie za obecność.